Dzień dobry Państwu. Wracamy do tematu. Utylizacja odpadów medycznych i weterynaryjnych. Instalacja uruchomiona czy otwarta miesiąc temu w Kędzierzynie-Koźlu. Przypomnę, że gościem rozmowy przy oknie jest Krzysztof Rdest, prezes zarządu firmy EMKA S.A. z Żyrardowa. Witamy ponownie, panie prezesie.
Witam serdecznie, panie redaktorze, witam serdecznie wszystkich państwa.
Skończyliśmy wczoraj na tej decyzji umożliwiającej wreszcie rozpoczęcie pracy tej instalacji. Bo do tej pory, jak pan wczoraj powiedział, odpady medyczne z województwa opolskiego, a było to trochę, wywożone były do Szwecji. Wprost trudno w to uwierzyć. Teraz będzie można to utylizować na miejscu, zmniejszą się koszty transportu zapewne. No ale jest pewien problem. Instalacja jest, budowlanka zakończona, ale jeszcze zdaje się nie utylizujecie.
Ale problem, panie redaktorze, po części jest już rozwiązany, bo nie mniej, nie więcej, dokładnie w korespondencji wczorajszej przyszła do nas pierwsza z decyzji umożliwiających nam działanie, decyzja emisyjna, która jest integralną częścią wszystkich pozwoleń do tego, aby instalacja mogła funkcjonować.
Niemożliwe.
Także mamy już światełko w tunelu i myślę, że kolejne decyzje to jest już kwestia, no może nie godzin, ale kilku, kilkunastu dni następnych.
To dobra wiadomość, bo trochę Szwedów odciążymy.
Najlepsza z możliwych, najlepsza z możliwych.
A proszę powiedzieć, no jak działa ta instalacja? Bo w nazwie jest instalacja termicznego, czyli rozumiem, że wrzuca się wszystko do pieca. No to po co budować taką drogą instalację, skoro można by przy szpitalu to spalać? A tak robiono przecież.
Dokładnie tak. Natomiast, szanowny panie redaktorze, szanowni państwo, no, czas nie stoi w miejscu. Żyjemy w XXI wieku. I w tej chwili tego typu instalacje to już nie są spalarnie. To są wysokospecjalistyczne zakłady do odzysku energii z odpadów. Drodzy Państwo, nasza instalacja ze swoją technologią i systemem odzysku energii wpisuje się idealnie w trend gospodarki obiegu zamkniętego. Bo chcę, żebyście Państwo wiedzieli, i Pan, Panie redaktorze, że we współczesnym świecie, świecie, który za cel stawia sobie ekologię, stawia sobie, współcześnie stawiamy sobie za cel, aby zostawić po nas świat w stanie niepogorszonym od tego, jaki zastaliśmy. Odpady to już nie są odpady. Nawet te odpady medyczne to już są surowce, wysokoenergetyczne surowce, których no, grzechem byłoby niewykorzystanie ich potencjału energetycznego.
No do tej pory niestety wędrowało to gdzieś do ziemi.
Proszę mi wierzyć, bliski jest czas, kiedy z tej ziemi za chwilę te surowce będziemy wydobywali po to, aby rekultywować składowiska, nie tak jak teraz je rekultywujemy, odgazowując tylko, czy tworząc górki, na których dzieci się mogą zimą ślizgać, ale jeżeli wykorzystanie paliw kopalnych będzie postępowało, ich tego paliwa kiedyś zabraknie. A potężne złoża tego paliwa są właśnie na składowiskach, które przez lata rosły w naszym najbliższym otoczeniu naszych miast.
Czyli chce pan powiedzieć, że co, ta spalająca się strzykawka, rękawiczka, ten płaszcz jednorazowego użytku lekarski, to jak się spali, to nie będzie czuć?
Mało, że nie będzie czuć, to będzie to dobrodziejstwo dla środowiska, bo odzyskamy energię zawartą w tych wszystkich materiałach. Szanowni Państwo, to co powiedziałem kilka zdań wcześniej, ten XXI wiek, on zobowiązuje. On zobowiązuje odpowiedzialnych przedsiębiorców do stosowania wysokotechnologicznie zaawansowanych norm, do stosowania wysokotechnologicznie zaawansowanych technologii, które spełniają wszystkie rygorystyczne wymogi związane z ochroną środowiska. Nasza instalacja, ona już po części wybiega w przyszłość i jej poziomy emisji, jej poziomy
Zadymienia.
utylizacji. Tu nie możemy mówić o zadymieniu.
Mhm.
System oczyszczania spalin zastosowany w instalacji to jest najbardziej technologicznie zaawansowana część tej instalacji. Tak jak Pan powiedział, bo termiczne przekształcanie będzie zawsze termicznym przekształcaniem. Natomiast ta technologia to jest najwyższy level tego termicznego przekształcania. Najwyższe temperatury, ponad 1100 stopni, to właśnie takie temperatury dedykowane są dla unieszkodliwiania odpadów medycznych. Gdybyśmy, obrazując, powiedział Pan zadymienie, ja nie pokusiłbym się o zadawanie tego słowa, bo nie mówimy o zadymieniu. Zadymienie to mamy przy niskiej emisji w domkach jednorodzinnych. I gdybyśmy chcieli porównać, Szanowni Państwo, poziom emisji z naszego komina, to ten poziom emisji roczny porównywalny jest z poziomem emisji z jednego domku jednorodzinnego w okresie miesięcznym. Więc tutaj nie ma mowy o żadnym zadymieniu, a wręcz przeciwnie.
Mhm.
Ostatnio taka jednostka badawcza przy jednej z instalacji, bodajże w Bydgoszczy, pokusiła się o takie badania związane z zanieczyszczeniem powietrza i okazało się, że w najbliższym otoczeniu instalacji powietrze jest czystsze niż na obrzeżach miasta w terenach wysoce zurbanizowanych.
Gdyby więcej takich instalacji było, to podejrzewam, że nie byłoby tych bomb ekologicznych, które wybuchają co chwilę gdzieś tam koło Zielonej Góry. My też na Śląsku Opolskim mamy.
Tak.
Ale wspomniał Pan o odzyskaniu energii. Czy to chodzi o zamianę energii cieplnej na elektryczną?
W naszej instalacji będą dwie drogi odzysku energii. Przede wszystkim będziemy odzyskiwali energię elektryczną, natomiast również będziemy dla strefy przemysłowej, w której jesteśmy zlokalizowani, takim magnesem dla pozostałych przedsiębiorców, ponieważ będziemy dla strefy dostarczali tanie ciepło w postaci pary. Więc tutaj mamy jak gdyby dwa takie poziomy odzysku energii. Wytwarzamy energię elektryczną, a z nadmiarów będziemy sprzedawali parę do sąsiednich inwestycji powstających na strefie.
Jeszcze o jedną sprawę chciałem Pana zapytać, bo odpady medyczne to jedna sprawa, a druga sprawa, drugi poważny problem to odzysk czy też utylizacja odpadów olejów spożywczych, bo te oleje silnikowe to też jest problem, ale na tych olejach spożywczych zdaje się, słyszałem, że w tym kierunku też firma idzie.
Drodzy Państwo, skoro opatrzność związała nas już z piękną, piękną Opolszczyzną, konkretnie z Kędzierzyniem-Koźlem, no to jesteśmy również otwarci na potrzeby tej społeczności Opolszczyzny. I tak, razem z Urzędem Miasta w Opolu zaangażowaliśmy się w akcję zbiórki i odzysku Juko. Juko to jest olej spożywczy, zużyty olej spożywczy, który powstaje w smażalniach frytek bądź na naszych blatach kuchennych, kiedy, nie wiem, smażymy sobie steki na przykład.
Smażalniach ryb. No tak.
Drodzy Państwo, to jest bardzo, bardzo poważny problem, z którym borykają się przede wszystkim oczyszczalnie ścieków, z którym borykają się systemy kanalizacyjne.
No tak.
Bo tak, no, wydaje
Zapycha. <laughs>
nam się, że zlewając te kilka kropel oleju, tłuszczu z patelni, to jest niewiele.
To poleci gdzieś tam.
Ale weźmy pod uwagę skalę gospodarstw w Opolu, w Opolszczyźnie, w restauracjach jest kilkadziesiąt tysięcy.
Restauracji.
Kilkadziesiąt tysięcy tych drobnych, drobnych kropli powoduje, drodzy Państwo, no, niesamowite problemy właśnie w oczyszczalniach, właśnie w systemach kanalizacyjnych i tak naprawdę odpowiedzieliśmy naszą inicjatywą na to, bo to Urząd Miejski w Opolu ogłosił postępowanie które będzie polegało na organizacji właśnie zbiórki tego juko z gospodarstw domowych. No i tak, to postępowanie udało nam się wygrać, a jednocześnie widzimy tutaj bardzo dużą szansę do no jak gdyby zdywersyfikowania również swojej działalności, a jednocześnie dywersyfikując naszą działalność, no żeby pomóc nam wszystkim, bo tak jak ktoś kiedyś mądry powiedział, my ziemi nie dostajemy od naszych rodziców. My ziemię, drodzy Państwo, dzierżawimy od naszych dzieci i to następnym pokoleniom jesteśmy winni te nasze proekologiczne postawy i dbanie o nasze środowisko.
Pięknie pan to zakończył, nic dodać, nic ująć. Czekamy więc na finał tej instalacji utylizacji odpadów medycznych w Kędzierzynie-Koźlu. No i będziemy pilnie przyglądać się tej nowej inicjatywie utylizacji olejów spożywczych w Opolu.
Tak jest.
Bardzo panu dziękuję za spotkanie. Przypomnę, że gościem rozmowy przy oknie był Krzysztof Rdest, prezes zarządu firmy EMKA S.A. w Żyrardowie. A państwu dziękujemy za uwagę i do zobaczenia i usłyszenia za tydzień.
Dziękuję bardzo. Do zobaczenia, do usłyszenia.